Dzień dobry i cześć. Witam na kanale Wyprawy Baby, z tej strony Kasia, ale to już chyba wiecie. Dawno mnie nie było, dawno nie nagrywałam, no ale dzisiaj idziemy, mamy to, wchodzimy dzisiaj, zdobywamy Chełmiec. Jest to najwyższy szczyt właśnie w koronie Gór Polskich, jeśli chodzi o Góry Wałbrzyskie. I co, zabieramy się, zbieramy się, ubieramy kurtki, bo dopiero co dojechaliśmy. I widzimy się w kolejnym wejściu. No i zobaczcie, jak pięknie tam wszystko wygląda. Chmury pięknie, opary się nam malują na krajobrazie. No i leśny wiking ze mną dzisiaj też jest. A dzieci odstawiliśmy do babci, więc mamy wychodne. <laughs> Wchodzimy już na szlak, oczywiście idziemy zielonym szlakiem w kierunku Chełmca. Mariusz już pociął <laughs> przodem, bo pewnie coś chce nagrać. <laughs> Ale już go zaraz dogonię. Wzięłam prowadzenie i tutaj pokazuję Wam oznaczenie właśnie szlaku zielonego, którym podążamy. Jakoś tak mroźnie dzisiaj, więc postanowiłam, że nałożę od razu czapuchę na głowę, bo wiadomo, że całe ciepło ucieka przez głowę. Ale ładnie, mimo to, że dzisiaj pogoda rano była bardzo ładna, a teraz zaczyna się nam troszeczkę chmurzyć, ale mimo to wszystko zobaczcie, jak jest tutaj pięknie. Świat jest piękny o każdej porze roku, bynajmniej dla mnie. Chełmiec, na który podążamy, liczy sobie właśnie, tak jak wspominałam wcześniej, 851 metrów i zalicza się właśnie do szczytów korony oczywiście polskich gór. No i my taką książeczkę też mamy i będziemy sobie oczywiście stemplować. Ale naprawdę, tak jak było napisane, że bardzo malowniczy szlak i naprawdę. Zobaczcie, mimo to, że jest pogoda jest jaka jest, to jest naprawdę bardzo przyjemny szlak, bardzo ładny, krajobrazowy. No ładnie, ładnie, ładnie. Ładnie, ładnie, ładnie. O, leśny wiking za mną dumnie podąża. Jakiś taki lekko zmęczony, ale w ogóle dzisiaj mamy 11 listopada, więc nasze narodowe święto odzyskania niepodległości. I my tą niepodległość dzisiaj wymaszerujemy na Chełmiec, tak jak wspominam, prawie w każdym wyjściu. No i tak jak mówiłam, że czuję chłodek, to zaczynam czuć nawet gorąc. Chyba zaraz będzie pierwsze rozpieranie. Nie no, żartuję. Jest super. Dotarliśmy tutaj do takiej pierwszej tablicy informacyjnej odnośnie właśnie miejscowości Boguszów Gorce. Więc tak jak tutaj można wyczytać, że miasto jest położone w zachodniej części Sudetów Środkowych. Zobaczcie sobie, pomiędzy pasami Gór Wałbrzyskich z Chełmcem 851 metrów, tak jak Wam mówiłam, i Mniszkiem 704. Jeszcze jest też Dzikowiec 836.
No i tutaj informują nas o tym, że miasto powstało w 1973 roku i co warto zobaczyć właśnie w tym mieście i w okolicach. I jeszcze tutaj pokażę Wam piękne widoki i jeszcze się udamy na taką platformę widokową, którą tam daleko w krzakach widać. No i tak jak mówiłam, zahaczymy o tą platformę. Ona się zwie Paluch. Pewnie widoków dzisiaj sielskich nie będzie, nawet jak wejdziemy gdzieś wyżej, z tego względu, że jest troszeczkę pod chmurkami, ale zobaczymy, co się uda dojrzeć. Idziemy. Dotarłam, docieram na tą platformę widokową. Leśny już tam się wdrapał. I uwaga, wchodzi się przez taką tutaj belkę. Hyc, hyc, ale pięknie. I zobaczcie. No, myślałam, że widoki takie będą, ale piękne są.
Uwaga, zdjęcie będę robić. Uwaga.
Piękne, piękne, piękne. Zobaczcie.
Uwaga, zdjęcie będę robił.
Jeszcze tam. Ha. Zobaczcie, Paluch. 706 metrów masz. No. Dobra, uciekamy z tego palucha. Lecimy na Chełmiec, ale pięknie tu, powiem wam. Ślicznie. Polecam serdecznie. A tam w tle widać Borową. O, tam, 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 tam. Tam jest Borowa, tam też się kiedyś wybierzemy oczywiście. Tylko tam, tak jak Mariusz wspomniał, że tam się w ogóle idzie szlakiem takim przez las. No. No to siup troszkę z górki na pazurki.
Zatrzymaj się na chwilę.
Weszliśmy już na zielony szlak. Szlakiem, traktem na Chełmiec. I tutaj mamy tablice informacyjne o lasach państwowych. I że to jest specjalny obszar ochrony siedlisk Natura 2000. Masyw Chełmca. Lecimy wyżej. Znajdujemy się więc na tej przełęczy Rosochatce, Rosochatka. I idąc tędy wybieramy szlak zielony, łagodny, a jeśli poszlibyście na prawo, to udacie się szlakiem żółtym, bardziej szlakiem stromym, krótszym, ale my idziemy tym dłuższym i łagodniejszym. Tu jest właśnie napisane, że Chełmiec 25 minut, a tutaj Chełmiec w tą stronę, co idziemy, tylko 30. Drogi się rozchodzą. <laughs> Dawaj buziaka.
Mariusz wybrał, chce się bardziej upocić, wybrał tą drogę krótszą, bardziej stromą, a ja tędy w samotności podążam sobie szlakiem zielonym. Może jakiegoś live'a odpalę, to będzie mi weselej iść. Nie no, żartuję. Zobaczę, jak się idzie trochę samej i widzimy się prawdopodobnie już na górze, na Chełmcu. Tutaj tak idę sobie, idę. Zobaczcie, leży taki konar drzewa i wygląda jak paszcza dinozaura. Tak jakby się gdzieś tam wyczołgiwał jakiś dinuś. Da się zaobserwować, nie? Widzicie oko, taki trochę włos jakby i całą tutaj otwartą paszczę. W ogóle nie wspomniałam wam, że idziemy drogą krzyżową. Jesteśmy już tutaj, zobaczcie, na siódmej, na ósmej, przepraszam, na ósmej stacji Kobiece Łzy. No i taką drogą krzyżową szliśmy również na Ślężę. Też macie odcinek oczywiście, jak zdobywaliśmy Ślężę. I w Bardo. W Bardo też była droga krzyżowa. Fajnie się idzie, powiem wam, spokojnie, kiedy chcę, to sobie przystanę. Nie no, śmieję się. Leśny wiking, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Boję się. Nie no, żartuję. Patrzcie, jak ładnie. Zobaczcie, jak tam ładnie jest. O, listek, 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 listek. Pam. Zleciał. Do góry, do góry. Na Chełmiec. I tutaj musiałam się na chwilkę zatrzymać, żeby oczywiście złapać oddech. Piękne słoneczko, które chce się tam gdzieś przedrzeć przez te chmurzyska. No i tutaj mamy takie rozwidlenie, zobaczcie. Op. Stąd przyszliśmy, a idziemy tutaj właśnie tym zielonym szlakiem do góry. No właśnie, chwila dla motyla, a żeby trochę sobie tutaj potrzepotać skrzydełkami. Wdech, wydech tymi skrzydełkami w środku, płucami i do góry. Ciekawe, czy już Mariusz dotarł na górę. Znając życie, to robi wszystko, żeby już tam czekać na mnie. Będzie miał ściągnięty plecak i będzie udawał, że już tam od godziny biwakuje. Nie no, oczywiście żartuję. Lecę do góry, żeby nie opóźniać dnia. Dotarliśmy właśnie do małego Chełmca. Zobaczcie, a znajduje się on 776 metrów. Oczywiście nad poziomem morza, nie? No i tam kolejna z tablic informacyjnych. A my kontynuujemy naszą drogę oczywiście zielonym szlakiem w tamtym kierunku. Ach, no i stacja 10. Zdarte szaty.
Pniemy się już coraz wyżej. Minęliśmy ten właśnie mały Chełmiec. I tak to wygląda. Pusto, cicho póki co i przyjemnie. I przyjemnie. Tu muszę podkreślić grubą linią przyjemnie, naprawdę. Ach, nawet można słyszeć śpiew ptaków. Cudnie. Mi się wydaje, że właśnie to tędy prowadzi szlak żółty. Ale oczywiście nie będę kłamać. Lecimy do góry. I tam już na dole widać różne polanki. Oczywiście nie widać tego tak bardzo mocno. Pewnie wyżej będzie ciut lepiej, aczkolwiek jak dzisiaj Wam mówiłam, dookoła jesteśmy zanurzeni w ogromnych chmurach, które oczywiście jak widać, widzicie. Dobra, do góry, bo już zostało naprawdę niewiele. Naprawdę, zobaczcie tam jakie piękne dolinki, zobaczcie. Zobaczcie, cudnie. Nie, no po prostu sztosik. Zobaczcie, jak cudnie, no pięknie jest. Idealnie, zobaczcie. Cudnie. Ach, i tam chmury widać jak, zobaczcie, napływają. Widzicie? Widać? Widać, jak się ruszają? Mega. Mega zjawisko. A nie mówiłam? Zobaczcie. Leśny wiking prawie tam siedzi, leży <laughs> i biesiaduje. No, prawie na górze. Patrz, to dotarliśmy tutaj już na Chełmiec. 851 metrów nad poziomem morza. Więc taki mały ośmiotysięcznik.
Tysięcznik.
<laughs> No a tutaj przed nami jest, co tam w ogóle jest? Jest jakaś schronisko jest krzyż.
Schronisko. Stara wieża
No właśnie, z 1878 roku.
Czy 88?
O, 78. 1878.
88.
88, no to brawo ty.
To trochę się...
To troszkę się pouczyłeś, widzę. To troszkę się pouczył dzisiaj wziął. Pouczył się czy nie? Dobra. Idziemy do góry zobaczyć. Tutaj widzicie ten krzyż. Widać go? Widać. Idziemy zobaczyć jeszcze do góry. A to tak mi się jeszcze rzuciły w oko, że są loty widokowe szkolenia. Zobaczcie. Ale to nie dla mnie. Ja to nie lubię takich. No i tutaj oczywiście, korzystając z okazji, jak już jesteśmy, no to podbijemy, a co? Lecimy podbić pieczątkę.
To już jesteśmy przy samej prawie pieczątce. Uwaga, uwaga, uwaga. Tadam, tadam. Położymy i muszę najpierw znaleźć. Mamy Chełmiec, zobaczcie. Robimy pitu, pitu, pitu pieczątkę. Jaki to jest? Zobaczcie, taka pieczątka. I strykamy. Możesz mi przytrzymać telefon?
Pieczątkę będziemy robić.
Jest. Mamy to. Schronisko tutaj na Chełmcu, kochani, jest do wiosny zamknięte, więc termosy, ciepła herbata, kawa i swój prowiant. <laughs> Szkoda, bo tak rozmawiałam właśnie z Mariuszem, że takie miejsca jednak są oblegane przez turystów, czy to jest wiosna, czy to jest lato, czy zima. Tym bardziej, że tutaj zdobywamy, jakby nie było, tą koronę do książeczki, jest w Koronie Gór Polskich. No ale no cóż, no widocznie tak chcą, tak jest. A ja Was tylko informuję. Lecimy sobie dalej. Drogi znowu się rozjechały. Miała być randka, to takie jakieś randka w ciemno trochę. <laughs> Ale to nic, Mariusz sobie nagra tamten szlak źle zielony, a ja sobie zejdę tym stromym, żółtym szlakiem, żeby Was też oczywiście nie zanudzić taką monotonią szlaków górskich. Więc chodzimy żółtym, naprawdę bardzo stromym szlakiem. Zobaczcie, jak ja sobie tutaj tuptam. I myślę, że bo dzisiaj jeszcze mamy jechać na Stary Książ, na szlak Hohenbergów. I pewnie wleci w drugi odcinek, więc zobaczymy, jak ten podczas montowania będzie krótki, to zrobię dwa. Ale jeśli będzie się nadawał na... O Jezus, widzicie, tak tu jest właśnie ślisko. Jeśli się będzie nadawał na jeden odcinek czas tego, no to będzie jeden, no. Aż się zapowietrzyłam. Dobra, do kolejnego wejścia. Ale patrzcie, jak te chmury tam lecą. No po prostu sztos. Piękny, żółty szlak. No piękniejszy jest, powiem wam. Taki bardziej klimatyczny niż szlak zielony. Na pewno jest łatwiejszy, jeśli byście się wybrali na przykład z jakąś lekką kontuzją albo nie wiem, no z dziećmi, na przykład wózkiem. Do końca drogi dacie radę dziecko prowadzić w wózku. Jeśli chodzi o szlak oczywiście zielony. A w tle, zobaczcie, jakie piękne widoki. Mega.
Teraz tutaj mamy taki przestrzał na dolinę. No po prostu zobaczcie sami, no. Chełmiec z piękną właśnie tutaj panoramą. Oczywiście nie jesteśmy, wiadomo, już na samym Chełmcu, schodzimy z Chełmca. Samego Chełmca, pewnie z wieży widokowej można by było użyczyć jakiegoś pięknego widoku, ale no niestety, tak jak wspomniałam, schronisko i wieża widokowa jest zamknięta do wiosny. <laughs> No pięknie, no pięknie, zobaczcie tam w tle wyższe szczyty, no pięknie. A my sobie podążamy dalej, oczywiście rzecz jasna. Och, och, zrobiło się tutaj błotniście bardziej, ale to nic. Najgorsze jest, wiecie co jeszcze jest na przykład w takim tutaj podłożu, po którym teraz sobie tutaj tuptam, to, że te liście są śliskie, a pod nimi są jeszcze bardziej śliskie kamienie i bardzo szybko można sobie tutaj wyciąć <laughs> orzeła i mieć gotową kontuzję. Więc patrzymy pod nogi, a nie w telefony. <laughs> I jeszcze ktoś zostawił rękawice, ale nam pokazuje, że jest wszystko okej, że możemy iść dalej. <laughs> Wprawdzie wygląda to na jakiś szlak fioletowy, ale idziemy szlakiem żółtym. Oczywiście szlakiem żółtym. Zobaczcie, jakie tutaj mamy błoto. Tuptamy niczym kaczuchy. Klap, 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 klap. Powiem wam, że tu jest naprawdę niewiarygodnie ślisko. Patrzcie, jak ja idę, jakie małe kroki stawiam. Uważajcie zawsze na siebie, kiedy wędrujecie po górach i o różnych porach roku oczywiście, bo takie liście późną jesienią są naprawdę bardzo zdradliwe. O, i tutaj mamy wielkie korzenisko, zobaczcie. I lecimy sobie dalej. Ważni ludzie biegają w takich warunkach, naprawdę. Ja to ledwo co schodzę, żeby orła nie wyciąć, a tam normalnie biegi przełajowe. Wydaje mi się, że to już jest ostatnia prosta tutaj i zaraz będę na przełęczy. Myślałam, zobaczcie, że to jest ostatnia prosta, już w tle widać nawet tą tablicę informacyjną o owej przełęczy, na którą podążamy, żeby oczywiście spotkać się tam z Mariuszem i ruszamy dalej. Już pewnie do auta, jeśli chodzi o to miejsce, i pewnie udamy się w kolejnym dniu dzisiejszym. No powiem wam, piękne te środkowe Sudety. Super tu jest. Idealne miejsce też na taki niedzielny spacer z dziećmi tutaj, nie? Jak ktoś chce tak się trochę pomęczyć górsko, więc no.
Nawet wózek można dać.
No mówię, zielonym szlakiem, wcześniej też mówiłam właśnie, że zielonym szlakiem do samego końca od parkingu tutaj, zaraz wam jeszcze lokalizację w opisie dam tego parkingu. Ale właśnie mówiłam tak, jak do końca na Chełmiec wejdziecie wózkiem. O tu jakieś skróty są, zobacz.
Więc tak, kochani, wygląda parkingo. Zobaczcie. Dotarliśmy. Dotarliśmy, dotarliśmy. Kanapy już naszykowane, biorę do auta i podejmujemy szybką decyzję, czy jedziemy na Borową, czy zaliczamy Trójgarb, czy może Waligóra i tam jeszcze kolejne miejsce, już nie pamiętam jak to się nazywało to koło Waligóry? Nie słyszę. No w każdym bądź razie, a i jeszcze ta ścieżka Starego Książa. Zobaczymy, dokąd pojedziemy. W sumie mi to jest naprawdę obojętne, zdam się na Mariusza. Więc kończę, kochani, ten odcinek. Oczywiście wiadomo, łapki do góry. Będzie mi niezmiernie miło za każdą subskrypcję i widzimy się w kolejnych wyprawach baby, które zaczynają się za kilka chwil. No to co, no to nara, nie?